Symbolem tego kongresu PiSu będą dwa.
Jakie?
Dwa panele. Jeden to jest pan Kurski z panią Kanią, którzy chcą naprawiać media publiczne. Przepraszam bardzo. Oni chcą zrobić dokładnie to samo, czyli propagandę PiSu e, za czasów PiSu. To nawet politykom PiSu, którzy wchodzili na kongres, się nie podobało. I drugie, świadek koronny w sprawie Funduszu Sprawiedliwości mówi, że za czasów PiSu w budynku Ministerstwa Sprawiedliwości działała zorganizowana grupa przestępcza. A kto był na czele Ministerstwa Sprawiedliwości? No przecież był Ziobro. No więc jeśli te, dzisiaj panel robi Ziobro z Wosiem i mówią, co oni chcą zrobić, żeby usprawnić i uleczyć wymiar sprawiedliwości, no to te dwa panele pokazują. Kaczyński chce powrotu do tego, co było, chce w wymiarze Orbana, Orbana i Putina, czyli położyć łapę na Polsce, ukraść Polskę, łamać prawo i zrobić po raz kolejny e, e, wielki skok na Polskę. A z drugiej strony, wie pani, Morawiecki wychodzi i mówi, myśmy zostawili rozkręcone programy gospodarcze. No to jedźmy po kolei. Ostrołęka dwa miliardy, nieskończone, niezrobione, nasze poszło w błoto. Dwa, przepraszam, Izera. Izera nie powstała, ale trzysta hektarów lasu zostało wycięte. Trzy, Mierzeja Wiślana. No przecież Mierzeja miała kosztować osiemset osiemdziesiąt, kosztowała dwa miliardy złotych. Po drodze ktoś dwieście milionów złotych zdefraudował, wydał niegospodarnie, nie pogłębiono na tych. I teraz dochodzi jeszcze wisienka na torcie, czyli port lotniczy w Radomiu. Ten poprzedni zniszczyli, nowy zbudowali za osiemset milionów.
No ten port lotniczy w Radomiu, tak, no. <clears throat>
Okazuje się, że jeden samolot lata dziennie. I wie pan, jak oni mówią o C P K, C P K nie zbudowali, nie wbili nawet łopaty, ale wydali osiemset milionów na port, gdzie lata jeden samolot i policzyli eksperci, że przez kolejne dziesięć lat trzeba będzie dołożyć od sześciuset do ośmiuset milionów złotych. To są sztandarowe projekty PiSu. Mówię o tym dlatego, że ja nie, już nie mam siły słuchać tego, ile to PiS zbudował. Nic nie zbudował.